Zamato, Zahmatova. Ciekawa historia, hodowli angielskiej, biega w barwach węgierskich, bo jest Farkasza, a w siodle ten jockey ma sześćdziesiąt jeden lat już, a więc jest starszy nawet od legendarnego Lestera Pigota i Paul Kalaj ciągle startuje na wielu zresztą torach. Ponad trzy tysiące zwycięstw odniósł w swej karierze. Zahmatova to czteroletnia klacz, która w tym sezonie dziewięć razy startowała, pięć razy wygrała, między innymi wygrała międzynarodowy wyścig na jedną milę w Wiedniu, a więc to już w tej środkowej Europie liczony wyścig w tej, na tym dystansie. I ostatnia klacz numer dziewięć to jest, proszę Państwa, najciekawsza klacz w tej gonitwie, L'Etat C'Est Moi, polska, francuska nazwa. Jest to trzyletnia klacz, urodzona i wyhodowana w Stanach Zjednoczonych, doskonałe pochodzenie ma. Jest po reproduktorze Dancing Connection, który wygrał Belmont Stakes. Ta klacz jest wyhodowana i własnością jest Henryka D. Kwiatkowskiego. Jest to Polak, oficer R A F-u, który po wojnie został w Ameryce, tam zrobił duże pieniądze, otwierając jakie, jakieś przedsiębiorstwo lotnicze. No i od wielu, wielu lat zajmuje się wyścigami, jest jednym z potentatów na amerykańskim rynku wyścigów konnych. Ale ta klacz nie przyjechała do nas ze Stanów Zjednoczonych, przyjechała z Anglii, trenowana jest w Anglii przez Lorda Huntingtona, a w, w siodle jockey Harrison. Z tym, że jak na angielskie warunki jest to klacz średniej klasy, biega w gonitwach handicapowych, na osiem startów tylko raz wygrała na tysiąc dwieście metrów i zajmowała płatne miejsce w handicapach na tysiąc czterysta metrów. No i teraz pytanie, czy ta klacz, jak powiadam, średniej klasy, jak na warunki angielskie, okaże się do pokonania przez polskie konie i nie tylko polskie, czy też ona tu pokaże zdecydowanie plecy wszystkim rywalom. Maszyny startowej to polski Dżentile pod Januszem Kozłowskim. Są tam jakieś problemy, jak Państwo widzą, obsługa go wpycha. Został jeszcze jeden koń. To irlandzki hodowli w barwach szwedzkich, Catch Twenty Two pod irlandzkim jockeyem, ale trenowany w Szwecji przez szwedzkiego trenera Stenströma, a więc już dziesięć koni w start maszynie, tysiąc sześćset metrów przed nimi, dystans klasyczny jednej mili i wystartowały. Na czoło wychodzi Dora. Ostatni jest Catch Twenty Two. Dora, Mała Czarna i Jaksza. Taka jest pierwsza trójka. W drugiej, teraz wychodzi na czoło, proszę Państwa, węgierski jockey Pal Kalaj na Zachmatowej, a więc to jest faworytka, zdecydowana faworytka. Zahmatova prowadzi, na drugim miejscu jest Jaksza, następnie Dora, Mała Czarna, więc klacze, potem Janusz Kozłowski na Dżentile, ale prowadzi Zahmatova. Patrzę, gdzie jest L'Etat C'Est Moi, ta angielska klacz Henryka de Kwiatkowskiego zajmuje przedostatnie miejsce w tej chwili. Połowa zakrętu.
E, nadal prowadzi Zahmatova, następnie Jaksza na drugim miejscu. E, L'Etat C'Est Moi przesuwa się nieco do przodu. Ostatni jest Catch Twenty Two. Prowadzi ciągle Zahmatova, obok niej Jaksza. Jockey w żółtej kurtce, a więc Zahmatova przy bandzie wyprowadza na prostą, obok niej e, Jaksza. Patrzę, gdzie jest L'Etat C'Est Moi, zewnętrznym torem, trzecia od lewej strony. Tu zacięta walka, ja, Zahmatova prowadzi zdecydowanie, jockey ją lekko pobudza batem, goni ją Jaksza pod Wiaczesławem Szymczukiem, a więc Jaksza dochodzi do Zachmatowej, to niespodzianka. Zahmatova i Jaksza. Zahmatova zaczyna jednak odpierać ten atak. Zewnętrznym torem przesuwa się L'Etat C'Est Moi. L'Etat C'Est Moi teraz już jest na czele. L'Etat C'Est Moi, a więc angielska L'Etat C'Est Moi Henryka de Kwiatkowskiego wygrywa. Na drugim miejscu czwórka to, proszę Państwa, Marocco. Na trzecim miejscu Mała Czarna, na Zahmatova chyba czwarta. Jeśli chodzi o trzecie i czwarte miejsce, nie jestem pewien. Zaraz być może zobaczymy to w powtórce, ale w każdym razie, proszę Państwa, angielska L'Etat C'Est Moi Henryka Kwiatkowskiego wygrała. Popatrzmy, jak było ja przy wyjściu na prostą. Wyprowadzała przy bandzie Zahmatova, obok niej Jaksza pod Wiaczesławem Szymczukiem. Tam zewnętrznym torem, najbardziej przy bandzie do ataku ruszyła Mała Czarna. Zahmatova, teraz Paul Kalaj pobudza Zachmatową batem. Ona troszeczkę jakby tutaj zwolniła, nie chciała gonić. Teraz jest ten moment, kiedy Jaksza rusza do przodu. Wydaje się, że ją pokona. Doszła do Zachmatowej, zrównała i już teraz nie dała rady. A tam zewnętrznym torem, najbardziej na zewnątrz, rusza do ataku L'Etat C'Est Moi pod Harrisonem, goni ją ma, i teraz tak, L'Etat C'Est Moi, Marocco i popatrzmy, kto jest trzeci. Trzeci jest chyba jednak Dżentile, a dopiero czwarta Zahmatova. Oto Zahmatova, teraz już widzimy ten moment, kiedy na czoło wychodzi L'Etat C'Est Moi pod Harrisonem, obok z czwórką to yy, Marocco i następnie, no z tego ujęcia kamery, yy, przepraszam, tam walczyła Dora, Dora z Zachmatową, nie Dżentile, przepraszam, Dora z Zachmatową i chyba Dora była trzecia, a Zahmatova yy, czwarta. Za chwilę oficjalny werdykt sędziów. Ciekaw jestem czasu. Rekord naszego toru minuta trzydzieści siedem na tym dystansie, ale przed wielu, wielu laty ustanowiony przez rosyjską, radziecką jeszcze wtedy klacz Tawernę. Było to podczas meetingu, a dosiadał jej świetny rosyjski dżokej Nazibow.
I oto, proszę Państwa, przed nami w pięknej terce klacz L'Etat C'Est Moi. Zresztą ten wyścig okazał się szczęśliwy dla klaczy. Wygrała trenowana w Anglii L'Etat C'Est Moi pod Harrisonem, jockejem Harrisonem, a drugie miejsce zajęła, zajął Ogier Marocco, polski Marocco pod Józefem Gęborysem. Trzecia jest Dora pod Tomaszem Kluczyńskim, a czwarta dopiero faworyzowana, właściwie faworytka numer dwa, Zahmatova, także angielskiej hodowli, która biegała z kolei w barwach węgierskich. Dalsze miejsce piąta Jaksza, szósty Dżentile, siódmy Bondar, ósma Mała Czarna, dziewiąty Catch Twenty Two i dziesiąty Garun. Tak się zakończyła ta gonitwa, a więc angielska klacz nie zawiodła, pokonała czołówkę średniodystansowych koni ze środkowej Europy.